Punkty selektywnej zbiórki generalnie funkcjonują w Katowicach już od ładnych paru lat, natomiast generalnie sytuacja się zmienia, zmieniają się przepisy i chcemy też lepiej wyglądać, jakieś ułatwienia takie troszeczkę logistyczne, powiedzmy, zrobić.
Odnowiony punkt odbioru odpadów, obiekt, który trochę tutaj szpecił, a był w bardzo dobrej sąsiedztwie, bo w sąsiedztwie zarówno kościoła i zabudowań kościoła ewangelicko-augsburskiego, ale przede wszystkim w tym naszym kampusie Uniwersytetu Śląskiego. Więc odnowione pomieszczenia spełniające dzisiaj takie zasady obowiązujące w dzisiejszym świecie czy w obecnym czasie. Oczywiście fotowoltaika, oczywiście porządek. No i mam nadzieję, że mieszkańcy będą ochoczo i chętnie korzystali właśnie z tego miejsca, po to, aby nie zostawiać już tak, jak to często widzimy, pod kamienicami odpadów, ale przywozili je tutaj, bo mają blisko i komfortowo.
Punkty zbiórki są bardzo istotnym elementem całego systemu gospodarki odpadami. Ubolewamy nad tym, że jeszcze tak czy inaczej za mało mieszkańcy z nich korzystają. Zresztą widzimy to czasami po lasach, gdzieś na ulicach, gdzie te odpady, na przykład opony czy sprzęt RTV, AGD gdzieś ląduje. No tego nie powinno być, bo mamy w Katowicach 4 gminne punkty i wszystkie te odpady problemowe, czyli te, które nie są w tych typowych harmonogramach, które nie są odbierane tam co kilka dni generalnie z posesji, można dowieźć w ramach opłaty śmieciowej do takich gminnych punktów, których mamy 4 w Katowicach.
Poza jakby kwestią możliwości oddania odpadów będzie tu również punkt obsługi klienta, więc nie będzie trzeba jechać na drugi koniec miasta do głównej siedziby MPGK, ale będzie można tutaj również załatwić te wszystkie sprawy, które nas tam nurtują, znaleźć odpowiedź na pytania, bo rzeczywiście dzisiaj odpadów mamy, czy rodzajów odpadów mamy bardzo dużo i to, czy możemy je i gdzie możemy je oddać, jest bardzo, bardzo ważne. Każdy chce mieć swojego beboka. Oczywiście część znacząca jest realizowana indywidualnie przez mieszkańców czy grupy mieszkańców naszego miasta. W różnych miejscach one się pojawiają, bo przy zakładach usługowych, przy różnych instytucjach, na naszych osiedlach, a więc rzeczywiście taka mania bebokowa nastała w Katowicach i bardzo fajnie i pozytywnie, bo to cieszy.
To jest przede wszystkim wielka przygoda, ale chyba najfajniejsze jest to, jaką reakcję one wywołują u ludzi i ten uśmiech po prostu, który dla nich jest i to, że stało się takie fajne dla dzieciaków, bo widzieć dzieci, które pędzą, mówią: mamo, patrz, o bebok. No to jest naprawdę fajne. Inna sprawa, że one przy okazji uczą o mieście, uczą też śląskiej kultury, śląskiego języka, bo beboki godają.
Przypatrywaliśmy się tej całej sytuacji w Katowicach, jak ona rozkwita i proszę zauważyć, że ten bebok jest, my mamy kilka obiektów w Katowicach. Ten obiekt jest praktycznie w centrum miasta, z drugiej strony jest przy samym wjeździe do nowego obiektu MPGK.
Przez to chcieliśmy zwrócić uwagę mieszkańcom Katowic na naszą działalność, która jest nie zawsze doceniana, a jednak bardzo istotna. Zresztą nie tylko tu chodzi o MPGK, ale również o całą branżę odpadową. Tak? Wydaje nam się, że my jednak odgrywamy dosyć znaczącą rolę i przez to, że ten Bebok jest u nas i tutaj jakby będzie nas wspomagał, no chcemy podkreślić tą naszą rolę w mieście.
Ale jakby, bo to wpisuje się to w nasz obraz pracy.
Trzeba piątkę z Bebokiem przybić.
To w naszą stronę wszyscy.